Cześć, pokażę wam dzisiaj zarąbistą grę o nazwie Portal. No to zaczniemy. New game. Start new game. No bo, o nie, weźmiemy to sobie. Tak, no i ładujemy. Gra jest fajna, logiczna bynajmniej. Jak chcecie, to sobie zobaczcie. Fajowo. Fajnie się gra. Taka krótka będzie zajawka, bo nie chcę wam mi się długo pokazywać. No, jesteśmy jakąś tam kobietką. O, macie tutaj na boku WASD do ruszania się. Możecie E, przedmioty ciągnąć. Pyk. No i do klopa radyjko. Sru.
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center.
No jakiś głupi głosik zawsze jest.
We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one.
No i gramy. Pup. O, 30 sekund.
Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper.
Łe, łe, łe. Tutaj widać zawsze zegareczki.
Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all Enrichment Center activities, serious injuries may occur.
Kurde, nie mam broni. Znaczy, tym czym mogę portale tworzyć. Oj, nie ma. O rany.
For your own safety and the safety of others, please refrain from
Dobra. No i za tyle skończę zaraz.
Stand back. The portal will open in 3, 2, 1.
No i mamy teraz portal taki. Nie mamy jeszcze żadnej takiej, tym, czym można strzelać w ogóle. No spadaj kartonie. No, bierzemy E, ciągniemy tego, cyk.
Excellent.
No. I idziemy do takich drzwi.
Please proceed into the chamber lock after completing each test.
No. I to byłby pierwszy taki poziom pokazujący, jak to się gra.
First, however, note the incandescent particle field across.
Narka.